Roxanko, ten szczęśliwy dzień dla ciebie, kiedy dowiedziałaś się dzisiaj, że zdałaś do liceum, przesyłam ci moje gratulacje i cieszę się razem z tobą, jako twój kolega z dalekich stron. Życzę tobie, żebyś całe lato biegała po pięknych łąkach, zbierała kwiatki, jeździła pod namioty, łapała motylki. Tutaj, Roxanko, studenci spędzają swój wolny czas. Nie tylko wolny, ale także uczą się, czytają książki, spacerują, gadają, podziwiają widoki. Ta ośnieżona góra to jest Panther Peak. Ma tysiąc siedemset metrów ponad poziomem morza. Mówiłaś, że plażę lubisz, Roxanko. Tu jest plaża dla ciebie. Wybierz sobie żaglówkę. Weź Łukasza na pokład. Płyńcie na południe. Jest coraz cieplej. U, ale bazukę wyciągnął teraz.
Doing all right. It's not even a week old.
Not gonna be sleeping through the night at this at any time. Easy day.